Cześć, witajcie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj będę Wam pokazywał, jak dostawić zęba i klamrę do protezy acetalowej. Zaczynamy od tego, że usuwamy klamrę acetalową, najlepiej ją odciąć. Następnie w miarę możliwości robimy zaczepy. Tym razem są to nacięcia. Mogą być również wywiercone otwory lub dziurki. Retencją może być też część klamry osiadającej. Dokładnie postępujemy tak jak przy naprawie protezy szkieletowej. Główną częścią retencji będzie oczywiście łączenie chemiczne akrylu z akrylem, więc starajmy się jak najbardziej wykorzystywać miejsce akrylowe najbardziej przylegające do naprawionej części. Doginamy klamrę. Zwracając uwagę na miejsca podchodzące zęba, przyklejamy ją do zęba gipsowego na modelu. Matowimy akryl wokół dostawionego zęba. Oczywiście zęba też matowimy od spodu, z boków oraz z tyłu, do granicy, gdzie będzie nakładany akryl. Przyklejamy protezę do modelu. Rozrabiamy akryl. Starajmy się go tak upchać, aby zapłynął wszystkie szczeliny jak najdokładniej. Starajmy się go nałożyć w postaci gęstej, żeby się nam nie rozlewał, a w miarę możliwości dobrze wymodelować instrumentem kształt bez późniejszego opracowywania nadmiaru akrylu. Wkładamy naprawkę do puszki. Po wyjęciu opracowywujemy i polerujemy. Proszę zwrócić uwagę na kolor, a właściwie brud na tym tworzywie. Nawet dwuletnie użytkowanie protezy pokazuje jej przeżycia i niedoskonałości. Ten żółty kolor i pochłonięty nieprzyjemny zapach jest porażką tego materiału. Na pierwszych zdjęciach jest pokazany obszar, gdzie frez ściął jej wierzchnią warstwę i odsłonił właściwy kolor. Kolor to nic, bo dużo gorsze są zapachy i świadomość pacjenta o czymś wiecznie niedomytym. Dziękuję za oglądanie dzisiejszego filmiku. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.